W Parlamencie Europejskim debata o nielegalnej migracji, o tym, że trzeba ją zalegalizować, tak jak zalegalizować handel ludźmi. Tak EPP żądało tej debaty, tak jest tam Platforma Obywatelska i PSL. Chcą natychmiast wprowadzić rozporządzenie. Chcą, aby była przymusowa relokacja i kary w wysokości ponad 20 tysięcy euro za jednego nielegalnego migranta. Polska na to się nie zgodzi. To bardzo ważne, bo politykę zagraniczną prowadzą każde kraje członkowskie z osobna. Ale już 12 października Komisja Konstytucyjna w Parlamencie Europejskim chce przegłosować zabranie kompetencji krajom członkowskim, między innymi jeżeli chodzi o politykę zagraniczną, energetykę, lasy, wodę, obronność. To zmierza do stworzenia jednego państwa Unii Europejskiej. Tu jednoznacznie mówimy nie.